Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dzisiaj premiera zdrapki Mega Pensja. Ja mam 4 sztuki, dwie w kolorze zielonym i dwie w kolorze różowym. Jeszcze jest wersja żółta, ale już nie mogłam dostać. Mój wkład to 40 zł. Szukamy wygrywających liczb albo dwa razy napisu Mega Pensja. Tak się przedstawia tabela. Tam chyba nic nie pozmieniali. Zresztą nie wiem, nie zwracałam na to uwagi. No i zaczniemy sobie, no może być od tej zielonej. Troszkę przybliżę. Zdrapka z numerem 22. I szukamy 39, 6, 32 i 36 i 45. Dobra. A mamy tak, o, zaczynamy od napisu Mega Pensja. 24 nie ma, 47 nie ma, 17 nie ma i 16. Dalej mam 21, 13, 7, 31 i 9, 1, 40, 33, 28 i 8. Czyli na razie nic. Tu mamy tak 38, 42 nie ma, 19, 4 i 15. No, czyli pierwszy pustaczek. Wersja różowa z numerem drugim. I tu szukamy 33, 32, 12, 15 i 49. A mamy tak 48. Nie no, super. 25 nie ma. 34 nie ma. 13 nie ma. I jedynka. 6, 46, 47, czwórka i 26. Dalej jest 21, 45, 37, 14, I 43, trójka, 36, 24, 31 i napis Mega Pensja. Także różowa też jest pusta. SD. No nieciekawie się zaczyna. Zielona teraz z numerem 23. I szukamy tak 37, 24, 38, 46 i 13. A mamy 18, 36, 25, napis Mega Pensja, 38 jest, wygrana, hura, 15, no już nie ma, dwójki nie ma, 19, 9 i 16 też nie ma, 40, 48, 31, 39 i 47. I ostatni rządek 11, 3, 1, nie ma takich małych w ogóle, 29 i 4. Dobra, czyli mamy jedną wygraną po 38, 20 zł. No to chociaż połowa się zwróciła. GG, dobra. I kolejna wersja różowa z numerem 5. A tutaj szukamy tak 48, 28, 47, 18 i 4. Ok. Mam tak 32, 15, 29, napis Mega Pensja i 27. Dalej jest 22, 12, 49, 31 i 17.
Tu jest 13, 37, 1, 42 nie ma i 35 też nie ma. I ostatni rządek. 24, 7, 45, 6 i 16. Dobra. Ojku. GC, ok, czyli co? No, 40 zł wydane. Wygrała jedna, dając 20 zł, także połowa wkładu. Dzięki Wam bardzo za oglądanie i do następnego. Pa!